Przy okazji tak warto też powiedzieć o takiej pracy, można powiedzieć, społecznej, bo nasze siostry również organizują warsztaty takie dokształcające dla matek tych dzieci, dla sióstr. I czasami jest to bardzo trudno, na przykład nauczyć kobietę szycia, kiedy jest analfabetką, kiedy nie zna liter, nie zna numerów. Więc tam, że tak powiem, kombinuje się na tym, na zasadzie sznurka, gdzieś tam biorą pomiary. Ja podziwiam w ogóle samych nauczycieli i uczniów za ich pomysłowość i pragnienie w ogóle nauczenia się, prawda, żeby zdobyć jakiś zawód. Kiedy po kilku latach naszej pracy siostry robiły taką ankietę i pytały się dzieci, jaki zawód twoich rodziców, to dziecko na przykład powiedziało z taką dumą, moja mama jest krawcową. No a my wiedziałyśmy, że ona skończyła właśnie kurs u nas, ta mama. To już było takie, słuchajcie, niesamowity awans dla tego dziecka, że mama już nie jest, nikim nie jest, bo nigdzie nie pracuje, tylko że ona już jest kimś, ona jest krawcową, ona potrafi na siebie zarobić. I to jest takie też moc dla kobiet, które często czują się bardzo bezradne, bo są opuszczane przez swoich mężów i wtedy właśnie z dziećmi jest im niezmiernie trudno sobie radzić w życiu. Wciąż jest też taka, myślę, że brak w ogóle formacji takiej też ludzkiej. Mężczyźni wielokrotnie oskarżają swoje żony za to, że na przykład nie może urodzić mu syna. Jeżeli kobieta rodzi mu ciągle córki, ma 2, 3, 4 córki, to jest dla wielu mężczyzn powód, żeby ją opuścić, no bo ona jest jakby w drugiej kategorii, on tylko daje mu córki, nie daje mu żadnego syna. I no to jest taki problem też właśnie uświadamiania się również, że to, że dziewczynki zawsze to są dziecko drugiej kategorii. Nasi sąsiedzi muzułmanie na przykład celebrują urodziny syna, całe osiedle wie, że ma urodziny, ma słodycze, jest muzyka i jest święto. Natomiast nikt nie wie, kiedy jego córeczka ma urodziny. Po prostu się tego nie celebruje. Także to jest, można powiedzieć, taka też ogromna różnica kulturowa również, intelektualna, podejście w ogóle do wychowania dzieci. I ja myślę, że tylko pracując, dzieląc się tym, kim my jesteśmy, z tymi dziećmi, z ich rodzinami, potrafimy powoli zmieniać też te kryteria. Ja sobie pozwolę tu przytoczyć taką historię, która dla mnie jest niezmiernie budująca. W naszej grupie był chłopiec, Chandra Kumar. Jest to dziecko z rodziny braminów, aczkolwiek mieszkają w slumsach. Bardzo się przyjaźnił z Johnsonem, który jest katolikiem. Johnson zginął w wypadku samochodowym.
Przejechał go samochód, zginął na miejscu. I wtedy właśnie przyszedł Chandru do nas i mówi: siostro, ja chciałbym się uczyć, ja się muszę uczyć, ja muszę być najlepszy. Dlatego, że ja mam teraz dwie mamy, swoją i Johnsona. Mama Johnsona była wdową, także ona miała tylko jedno dziecko i właśnie zginęło jej. I dla nas naprawdę było niesamowite, że Chandru naprawdę skończył college jako najlepszy uczeń na uczelni. I siostry właśnie mówiły mi, że w tej chwili Chandru założył podobne kółko, taką grupę właśnie pomocy u siebie w domu. Na nasz wzór, właśnie też z jasełkami, z jakimiś tam programami takiej właśnie dla dzieci właśnie, żeby korepetycje, dożywianie. I powiedział do mnie kiedyś takie piękne, bo pytałam się, Chandru, czemu przychodzisz? Przecież już nie musisz, jesteś już dorosły. A on powiedział: siostro, otrzymałem swoją szansę w życiu i chcę tą szansę oddać innym dzieciom. Jestem im tego to dłużny. I mówi do mnie, w tym u was w domu spędziłem najpiękniejsze chwile mojego dzieciństwa. I chciałbym, żeby inne dzieci miały również te właśnie swoje chwile, dobre chwile. I dla mnie, słuchajcie, jest to niesamowite, że dzieci nie znają różnic religijnych, politycznych. One są po prostu przyjaciółmi, potrafią się pięknie wspierać, mają swoje marzenia, tak jak każde inne dziecko. Chcą być lekarzami, inżynierami, pilotami, aktorami. I ja myślę, że jeżeli pomożemy tym dzieciom te marzenia ich realizować, to jest chyba najpiękniejsze, co możemy im podarować.
Dziękuję serdecznie. I taki jest właśnie też cel w tym roku kolędowania misyjnego dzieci. Ksiądz prałat Tomasz Atłas, dyrektor krajowy papieskich dzieł misyjnych, zdradzi tajemnicę, co to jest taka gruba księga, która przed nim leży, co ona zawiera. Bardzo proszę.
Dziękuję. Proszę Państwa, siostra Bogusława powiedziała już o tym, jak złożona jest sytuacja dzieci w Indiach, a zważywszy na to, że jest to kraj tak mocno zaludniony, to tych najmniejszych, którym trzeba i którym można pomagać, jest naprawdę bardzo, bardzo wielu. Nic więc dziwnego, że papieskie dzieła misyjne za pośrednictwem papieskiego dzieła misyjnego dzieci już od lat najmłodszych mieszkańców tego azjatyckiego kraju wspomagają. Każdego roku papieskie dzieło misyjne dzieci realizuje w Indiach blisko 600 różnych projektów. To są projekty z zakresu edukacji i ochrony życia. I ta biała księga, o której mówił ksiądz prałat Józef, to są tylko projekty zrealizowane przez papieskie dzieło misyjne dzieci w roku ubiegłym. Blisko 600 projektów na kwotę 3 480 000 dolarów. W tym jest także udział kolędników misyjnych z Polski, którzy Pomogli zrealizować 11 projektów na kwotę 65 tysięcy dolarów. To, co jest niezwykle istotne i na co chciałbym zwrócić Państwa uwagę, to fakt, iż osobami, które te projekty realizują, są misjonarze i lokalne wspólnoty katolickie, ale beneficjentami są dzieci bez względu na przynależność kastową, bez względu na wyznanie religijne. Pozwólcie Państwo, że w tym kontekście zacytuję słowa arcybiskupa metropolity archidiecezji Bangalore, księdza arcybiskupa Bernarda Morasa. Ksiądz arcybiskup powiedział: troszczymy się o biednych bez względu na to, czy są hinduistami, muzułmanami czy katolikami. Wykupujemy dzieci z tych miejsc, gdzie pracują jako tania siła robocza i wysyłamy je do szkół. Tylko edukacja może zmienić społeczeństwo. Słowa księdza arcybiskupa. Szanowni Państwo, ta konferencja prasowa, także dla nas bardzo miła, nie tylko dla księdza rzecznika, to okazja, aby wyrazić wdzięczność tym wszystkim, którzy wspierali kolędników misyjnych w roku ubiegłym, ale także tym wszystkim, którzy wspierają w ogóle działalność papieskiego dzieła misyjnego dzieci. I dlatego bardzo serdecznie dziękuję i ofiarodawcom, i współpracownikom. Dziękuję Państwu jako pracownikom środków masowego przekazu. Dziękuję księdzu rzecznikowi i jego współpracowniczkom, bo to dzięki Waszej pracy, dzięki rzetelnej informacji te nasze inicjatywy są znane, rozpoznawalne, no i przynoszą bardzo, bardzo konkretne efekty i owoce. Na marginesie dowiedziałem się, że dzisiaj ksiądz rzecznik, informując o tymże spotkaniu, wysłał tysięcznego tweeta. I myślę, że to nie jest bez znaczenia. Ja to odebrałem jako informację symboliczną.
Ale to jest hobby księdza rzecznika.
Proszę.
To jest hobby księdza rzecznika.
I na koniec, proszę Państwa, ponieważ jesteście świadomi Państwo tego, iż kolędnicy jednoczą wiele osób, wiele środowisk, wyzwalają ogromny potencjał dobra, który drzemie w niejednym z nas. I w tym kontekście chciałbym słowa szczególnego pozdrowienia i wdzięczności wyrazić do naszego gościa. Jest z nami pan Tapinder Sharma, siedzący po prawej stronie księdza rzecznika, właściciel restauracji czy sieci restauracji Ganesh. Pan Tapinder, dowiedziawszy się o naszej inicjatywie, przyjął ją z życzliwością, z uznaniem i powiedzmy, ja przynajmniej tak to widzę, panie dyrektorze, w formie pewnej wdzięczności dla nas postanowił przybliżyć nam dalekie Indie, tak bogate kulturowo, a to przybliżenie dokona się poprzez coś niecoś na ząb, o czym pisał ksiądz rzecznik, ale myślę, że to po sesji pytań, jeżeli takowe będą. Raz jeszcze wszystkim bardzo dziękuję.
Jest to był właśnie